Zakład karny w Sanoku powstanie w tym miejscu na działce o powierzchni ponad jedenastu hektarów. Pierwszy etap inwestycji zakłada budowę pawilonu dla dwustu sześćdziesięciu więźniów oraz budynek przeznaczony do widzeń.
Kolejne miliony, dziesiątki milionów złotych spływają tutaj do Sanoka po to, żeby wesprzeć, wesprzeć służbę więzienną, ale też wesprzeć lokalny rynek, bo e, jak mówię, no kilkadziesiąt milionów, blisko sześćdziesiąt w tym pierwszym etapie, a Państwo widzą, że kolejne etapy przed nami.
Inwestycja to dla okolicznych mieszkańców szansa na pracę, a dla funkcjonariuszy dodatkowe etaty i szansa na powrót dla tych, którzy pracowali w areszcie śledczym zlikwidowanym w dwa tysiące osiemnastym roku.
Deklaruję, że wszystkie osoby, wszyscy funkcjonariusze, którzy pracowali w jednostce sanockiej, wrócą w pierwszej kolejności do tej jednostki. To jest bardzo ważne. Jeszcze chwilę, szanowni państwo, wytrzymajcie i wrócicie do siebie i będziecie u siebie.
To nie jedyna duża inwestycja w służbie więziennej.
Mamy nowy kompleks penitencjarny, który powstaje właśnie w Chmielowie. Zakończenie inwestycji przewidziane jest na kwiecień następnego roku, ale też mamy pawilony mieszkalne dla osadzonych, które też już rozpoczęliśmy budować w Jaśle, w Dębicy.
Budowa zakładu karnego w Sanoku rozpocznie się w ciągu najbliższych kilku dni. Więźniowie będą tu odbywać karę w systemie półotwartym, co oznacza, że będą mogli opuszczać mury więzienia, żeby pracować. Pierwszy etap inwestycji ma być gotowy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Bakterie coli w wodzie.